Dzień dobry kochani, witam się z wami w pierwszym vlogu ze szkoły średniej. W końcu mogę to powiedzieć, bardzo dziwnie się czuję mówiąc coś takiego, ale tak, słuchajcie, jestem już w tym wieku, w którym idę do szkoły średniej. Wy jesteście ze mną od siódmej klasy, więc stwierdziłam, że ten film musi się pojawić. Dzień rozpoczynamy o godzinie ósmej dziesięć, lecimy z makijażem i z oczywiście poranną pielęgnacją. Jeżeli chodzi o pomysł na dzisiejszy outfit, to mam w planach ubrać czarną marynarkę, czarne spodnie i ten top, który aktualnie mam już na sobie. Nałożę sobie tonik, to jest zresztą tonik w mgiełce od Bielendy, bardzo go lubię i bardzo Wam go polecam. Nałożę go i przejdziemy do kolejnych rzeczy. Następnym krokiem w pielęgnacji to będzie oczywiście, słuchajcie, serum, również z tej oto malinowej serii z Bielendy. Jedyne co zmienimy krem, bo przetestujemy sobie nowy krem. Czy to jest odpowiedzialne? Nie wiem, ale jest to krem Dermo, więc mam nadzieję, że jakoś fajniej wpłynie on na moją cerę. A ostatnim krokiem w pielęgnacji będzie oczywiście S P F. S P F używam już tak naprawdę od ponad roku i czy widzę jakieś zmiany w cerze? No chyba negatywne tylko i wyłącznie, ale bardzo lubię go używać, jest bardzo fajny w rozprowadzaniu i ogólnie. Ogólnie to z kategorii szkolnej, z tej serii szkolnej, na moim kanale będzie się pojawiać sporo filmów, już pojawiło się naprawdę sporo, więc postaram się wszystkie Wam podlinkować w opisie. Między innymi były to dwa filmy z serii Back to School, był to haul zakupowy ubraniowy, były to przygotowania do szkoły i teraz będzie ten vlog właśnie tygodniowy i później również będą jakieś rzeczy w tematyce szkolnej, bo jednak trzeba wiedzieć, że ta szkoła teraz będzie dla mnie tak jakby osiemdziesiąt procent mojego życia i no będę praktycznie w niej codziennie, więc faktycznie ciężko będzie mi tworzyć coś innego, więc liczę na to, że jesteście taką tematyką zainteresowani. Jeżeli nie, to piszcie, ja może coś wykombinuję innego. Także zrobimy tak, słuchajcie, ja zakładam teraz opaskę, bo postanowiłam, że idę sobie w niej. Zrobię makijaż i spotkamy się już raczej po wykonanym makijażu. Przebrałam się, mniej więcej się pomalowałam, więc lecę na dół i jedziemy na rozpoczęcie.
Dzień dobry kochani, słuchajcie, ja już wróciłam ze szkoły chyba z dwie godziny temu. Tak naprawdę było rozpoczęcie roku, później przeszliśmy się gdzieś po mieście i ogólnie nie mam do końca co do Was mówić, więc wydaje mi się, że dzisiejszy dzień sobie już powoli zakończymy. Jutro tak naprawdę rozpoczynamy, wiecie, ten taki standardowy, typowy tydzień, o który mi chodziło. Dzień dobry kochani, witam się z Wami w poniedziałek, nie, we wtorek, czyli dzisiaj mamy drugi dzień, tak naprawdę pierwszy dzień takiej, takiej szkoły, szkoły. Dzisiaj mam już, słuchajcie, dziewięć lekcji, jedną godzinę tak jakby wolną w trakcie, no ale trochę dużo mimo wszystko. Jestem już spakowana, tak wygląda mój outfit, do tego jeszcze biorę bluzę. Mamy godzinę szóstą trzydzieści i już będę wchodzić na pociąg. Dzisiaj akurat zawiezie mnie moja mama, na szczęście. Zobaczymy, jak będzie później. Ale tak, już mi się odechciało, mimo wszystko towarzyszą mi takie dziwne emocje, ale o tym sobie pogadamy już później, gdy wrócę ze szkoły, zrobię drzemkę i wtedy pogadamy.
Z racji, że ten vlog miał być stricte luźnym vlogiem, to ja mam dla Was taką propozycję. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda mój typowy dzień w trakcie szkoły, to możecie zostawić około dwudziestu łapek w górę. Mam naprawdę mnóstwo fajnych pomysłów na content stricte szkolny, ale jeżeli Wy macie jakiekolwiek pomysły, to oczywiście również piszcie mi w komentarzu bądź na różnych moich innych social mediach. A teraz oczywiście bez zbędnej gadki, słuchajcie, zostawiam Was i przechodzimy do jakże cudownej, pięknej i estetycznej szkoły, a bardziej teraz już do powrotu do domu, bo w sumie za dużo Wam nie nagrywałam, ale uwierzcie mi, szykuje się inny odcinek, lepszy, więc wyczekujcie.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami w drugi dzień, drugi dzień szkoły, tak, drugi dzień szkoły, ale trzeci dzień vloga, bo vlog rozpoczynaliśmy od oczywiście rozpoczęcia roku. Dzisiaj mamy kolejny dzień, słuchajcie, do godziny szesnastej w szkole. Nienawidzę tego, <laughs> naprawdę. Tak jakby mam parę zawodowych przedmiotów pod rząd, co jest trochę nudne z czasem, ale liczę na to, że to się na przykład kiedyś zmieni i kiedyś będę miała lepszy ten plan. Ogólnie plan jest średni, ale też nie znam osoby, która by na ten plan nie narzekała, więc stwierdziłam, że dobra, to jakby przeboleję. Liczę na to, że z rokiem będzie on coraz lepszy, bo będzie coraz to mniej przedmiotów i godzin. Ogarnęłam się już mniej więcej. Zakręciłam sobie włosy, bo powiem szczerze, że nie chciało mi się już ich myć. Jestem serio tak jakby już zmęczona tym wstawaniem o godzinie piątej.
Rok temu tak naprawdę wstawałam z łóżka o godzinie szóstej czterdzieści, a teraz o szóstej czterdzieści już muszę się szykować tak naprawdę do wyjścia. Ale za to słuchajcie, chociaż w poniedziałek i jutro, czyli w czwartek, mam na drugą godzinę i do godziny trzynastej dwadzieścia. To nie jest do końca fajne, bo wolałabym w każdy dzień mieć na pierwszą godzinę i troszeczkę po prostu krócej. Ale nie ode mnie to zależy. Ogólnie wczoraj też przyszedł mi plecak, po raz w sumie pierwszy go widzicie. Ja też go odpakowałam przed chwilą, schowałam sobie już, słuchajcie, parę rzeczy do środka, ale jeszcze tak naprawdę nie mam żadnych książek, więc noszę powiedzmy pusty plecak czy pustą torbę. Plecak ogólnie zamówiłam na Select Shopie, aczkolwiek jego znajdziecie naprawdę wszędzie. Wpisujecie plecak Nike i on Wam wyskoczy. Czy jest ładny? No powiem szczerze, że polemizowałabym, bo nie podoba mi się ten ogromny znaczek Nike'a. Ja jestem fanką, gdy znaki są na przykład takiej wielkości, ale znowu, że tak powiem, przebolejemy to. Był parę lat temu w produkcji dostępny taki beżowy, że jasny beż i to tak by było też w jakimś odcieniu brązu, ale niestety już go nie ma, więc liczę na to, że w następnych latach wróci do tej produkcji, aczkolwiek wątpię, ale i tak to jest tylko plecak, więc jest ok, przynajmniej ma dużo przegródek, bo ma tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze jedną. Ogólnie jeżeli chodzi o mój outfit, no to tak jak widzicie, u góry mam tą taką fajną szarą bluzę. Pod spodem mam taki czarny top na, słuchajcie, długi rękaw. I mam w planach jeszcze założyć do tego bikery, na które, słuchajcie, <laughs> założę paraszuty. Wielowarstwowe ubranie, ale będę się w nim czuła komfortowo z racji na mój aktualny stan, czyli stan okresu. Już mi się nie chce wstawać do tej szkoły, ale nie chcę się dołować, więc nie będę już do Was się odzywać. Lecimy do szkoły. Tak naprawdę jeszcze mam trochę czasu, bo mama dzisiaj podwozi na peron, ale nie chcę się dołować tą gadką, więc po prostu odejdźmy w pozytywnej energii. Dzień dobry kochani, słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy czwartek. W końcu skończyły mi się lekcje do godziny szesnastej. Niestety wtorki i środy to będą dni, w którym będę się czuła najgorzej, bo faktycznie mam dziewięć lekcji w szkole, wstaję o godzinie piątej, więc już o tej dziewiętnastej no jestem po prostu przemęczona, a jak do tego dojdzie jakaś nauka, jakieś prace domowe bądź ewentualnie zajęcia dodatkowe, to już w ogóle to będzie powiedzmy kaplica. Ogólnie w tym vlogu za dużo Wam nie mówię, bo sama tak naprawdę jeszcze nie wiem, ale spokojnie, tak jak mamy tyle jeszcze miesięcy, w których Wam na pewno dokładniej wytłumaczę, jak to mniej więcej wygląda, jak wygląda mój transport do szkoły, bo teraz widzicie tylko jakieś takie z tego urywki. Oczywiście staram się Wam nagrywać jak najwięcej, ale wychodzi tak jak wychodzi.
Wyglądam teraz w tej opasce jeszcze bez makijażu, powiedzmy bez makijażu, z delikatnym makijażem. Wyglądam, jakbym uciekła z jakiegoś wariatkowa albo jakbym miała jakąś operację, ale spokojnie, to jest bardzo fajna opaska, bardzo lubię w niej chodzić i jakoś tak fajnie się po prostu w niej czuję, bo coś ciekawego się dzieje i przede wszystkim zasłania mi ona moje jakże malutkie i skromne czółko. A przede wszystkim jest mniej do pudrowania, to też jest, słuchajcie, plus, więc po prostu czemu by tego nie korzystać? Aczkolwiek ja nie wiem, co się dzieje w powietrzem w szkole, bo moje włosy są tłuste po paru godzinach, a makijaż to już mi spływa, słuchajcie, zanim ja dojdę do tej szkoły, to już mam po prostu tłuszcz na mojej twarzy. Mam taką cerę, więc muszę coś z tym, słuchajcie, pokombinować, ale biorę też leki, które mocno wysuszają moją cerę, więc muszę ją znowu mocno nawilżać, co powoduje u mnie właśnie później taki troszeczkę tłuszcz na twarzy. Także w ten sposób prezentuje się mój dzisiejszy, powiedzmy, look do szkoły. Ubrałam sobie moje standardowe szare dresy, które kocham z całego serca i naprawdę uwielbiam je pod każdym, słuchajcie, względem.
Hejka, tutaj ja, słuchajcie, z przyszłości. Wiem, że ten vlog nie jest za bardzo kreatywny, ale chciałam po prostu udokumentować sobie, jak mniej więcej moje życie w trakcie tej szkoły wyglądało.
Wracam już, słuchajcie, do domu, więc więcej Wam za chwilę opowiem. Ja mam takie szczęście, że moja mama najczęściej mnie zawozi i odbiera z przystanku, z peronu, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale tak jakby ja też nie mam za daleko tego, aczkolwiek wiadomo, jest to spory komfort, szczególnie gdy jest zimno albo jest tak gorąco jak jest dzisiaj, bo naprawdę dzisiejsza temperatura to jest tragedia. Ale miałam dzisiaj pięć lekcji, więc to była perfekcyjna liczba. Hejka, dzisiaj mamy już, słuchajcie, kochani, piątek, czyli powoli koniec naszego vloga. Ja już się ogarnęłam, tak naprawdę znowu nie chciałam was, wiecie, zanudzać tymi standardowymi przebitkami z ogarniania twarzy, z malowania się, zrobienia śniadania. Także tak naprawdę taki typowy dzień mój szkolny pojawi się dopiero na kanale. A tutaj chciałabym wam po prostu pokazać i wspólnie zrobić sobie taką pamiątkę właśnie z tego pierwszego tygodnia szkoły średniej.
Także tak, słuchajcie, moi kochani, ja już powoli będę się z wami żegnać. Dziękuję wam z całego serca, że byliście ze mną w tym pierwszym tygodniu szkoły. No i co, widzimy się za niedługo w nowym filmie.
Buziaki.
Buziaki, widzimy się za tydzień.